Zawsze chciałem wiedzieć, czy WSK 125 to motocykl podatny na przeróbki. Postanowiłem sprawdzić dostępne na rynku części tuningowe, usprawnienia oraz wieloletnie mity. Bazując na swoim doświadczeniu, zbuduję najmocniejszy silnik. Biorę zatem moją WSK i ruszam w ciekawą podróż do dwusuwowego świata. Ruszajmy! Cześć, witam. Dzisiaj będzie odcinek specjalny. Mam gościa na hamowni, przyjechał do mnie Grzegorz.
Witam serdecznie.
Grzegorz ma dosyć ciekawy sprzęt. Jest to WSK chłodzona cieczą. Co tu jest więcej w tym silniku zrobione? Możesz nam coś więcej powiedzieć?
No, silnik jest dość podobny do silnika pana Leszka, nie? Też jest zmniejszona średnica wału korbowego, czyli doprężona ten. Mamy membranę AM6, gaźnik, oko bodajże 28. Trochę inaczej wyłożyskowany wał, sprzęgło.
To znaczy jak jest wyłożyskowany?
Pierwsze łożyska są wałkowe, a dwa osobne krańcowe są kulkowe, tylko że chodzą w oleju. Nie ma schodzenia.
Aha. Czyli jest jeszcze zmniejszona komora korbowa.
Jest zmniejszona komora korbowa od strony zapłonu i tamta poprzedniej była wypełniona olejem.
No.
Łożysko oporowe na sprzęgle,
Aha. Na wycisku, tak? Na popychaczu?
właśnie na wysprzęgliku.
Aha. No. A w cylindrze?
Sprzęgło wzmocnione, cylinder po portingu, własnego pomysłu, 4 kanały, mocno przerobiony wydech,
Aha.
gdzieś 175 stopni na wydechu.
Aha, no to nie aż tak dużo. A stopień sprężania jaki?
13,5 do 1.
Aha. Tutaj widzimy, pompka jest elektryczna z Volkswagena, tak?
To jest pompka typu Webasto.
Aha, od Webasto. No.
Przez to zapłon jest CDI, 12 V instalacja.
Aha, chłodnica jest.
Chłodnica oleju, bodajże Yamaha.
Na razie jeszcze głowica jest chłodzona powietrzem.
Co będzie później? Aha, dołożone bez Boss Bottle.
A właśnie, no też zauważyłem właśnie. I jaką pojemność ma ten...
Oj, teraz nie chcę kłamać, tak nie powiem, nie pamiętam.
Aha. No w sumie możemy dzisiaj zrobić dosyć prosty test, nie? Zatkać tą rurkę i też zmierzyć go później. Jak to, czy to cokolwiek zmienia, nie?
Można tak i tak zrobić.
Znaczy, mnie się wydaje, że najbardziej to wyrównuje pracę silnika, nie?
Aha, czyli w sumie na hamowni nie za bardzo będzie czuć, bo tam w sumie tylko się odwija do końca i czeka, aż się zrobi pomiar. To bardziej pewnie gdzieś z pół gazu, jak się odkręca, nie? Podczas jazdy.
Ale coś mi się wydaje, że jak jest bardziej wyrównany, znaczy tak, nie ma tego drgania powietrza w gaźniku.
No.
No i dzięki temu ten gaźnik się też nie zalewa tak mocno mieszanką, nie? Bo kiedyś musiałem mieć na przykład, ja wiem, chyba 135 dysze, a przez to mogłem zejść do 120 i nadal można powiedzieć, że jest na dość bogatej mieszance, nie?
Aha, no właśnie też słyszałem kiedyś, że Boost Battle właśnie jakby zubażał mieszankę, nie? Także...
Znaczy zmniejsza spalanie, bo mieszanka nadal jest bogata, ale nie ma takiego bałaganu w gaźniku, nie?
No.
Bo podejrzewam, że jak to powietrze tak nie pulsuje do przodu i do tyłu mocno, no to jest ta mieszanka bardziej wyrównana, nie? A tak on wciąż pociąga, ale nie wszystko zużywa, nie?
No właśnie. Gaźnik mamy 28, tak? To już 28.
28.
PowerJet działa, czy jest zaślepiony?
No nie działa.
Nie działa, no. No właśnie z tym PowerJetem to też takie różne są dyskusje.
Kiedyś działał, bo miałem na jeszcze innym cylindrze taki manewr i jak się mocno napompowało paliwem, to pomimo zamknięcia manety on nie schodził z obrotów.
Mhm. Aha. No.
Tak go potrafiło zasilić.
Dobra. Jedziemy, zobaczymy, co to potrafi.
9 koni. <laughs> Ale ona w ogóle ten, jakby nie chciała iść dalej.
Znaczy ona ma takie kopnięcie z dołu, nie?
No.
A później się robi dołek.
Czy tutaj jakby na początku był, później masz lekką dziurę i rzeczywiście chwilę jakby chciała iść, ale ją coś za dupę trzyma.
Co to ja wiem. Mam jeszcze jeden kurczę tłumik, ale tamten tłumik to dopiero coś tam zaczyna przy wyższych obrotach robić.
Ale ci powiem, że ja mam porównanie, jak moja idzie, to jest ten... No w ogóle idzie, wiesz, że odwijam gaz tu przy tych właśnie obrotach, jak się rolka zaczyna jak rolka zaczyna mierzyć i od razu praktycznie, nie? Idzie.
Jeszcze jest tego kwestia typu, bo on teraz niedawno był doprężony do tych 13,5, nie?
Mhm.
Czyli kopnij na zaponie. A ja obstawiam, że główna przyczyna to może być tutaj ten wydech, nie?
Tłumik, tłumik, no. Możemy założyć ten taki, ten kartingowy. Z tą kryzą. Możemy zobaczyć, jak na nim będzie szedł.
No, mogłeś się go się nie przejechać, kurde, jeszcze zanim był tutaj wpięty, to przy tym, jak przy ruszaniu tego, jak on wejdzie w te pierwsze te właśnie obroty, to jest takie szarpnięcie naprawdę, jakbyś miał odczucie, jakbyś jechał 250 ETZ-ą.
No to. No, ma strzał, nie?
No, a później jak go zaczyna ściągnąć dalej, to wiem, że się robi kuźwa właśnie dołek
No, ale to... No bo właśnie ja tak czekam, czekam, a tu się nic nie dzieje.
i powiem Ci, że mi więcej jak 80-90 to ja tym motorem nigdy nie więcej nie jechałem.
<laughs> Mhm.
Jak dzisiaj sprzęgło, było czuć, że silnik jeszcze chce iść dalej, ale...
No nie wiem, próbujemy na innym wydechu?
No bo z tego to wiem, że więcej nic nie będzie, nie?
No.
Może tam jakbym go teraz cofnął trochę zapłonem czy coś, to by się coś zmieniło, ale bez wielkich oczekiwań, nie?
No.
Dobra, jesteśmy po pierwszym pomiarze WSK LC. Zaraz zobaczymy tutaj wykresy. Niestety silnik nie generuje jakiejś tam zabójczej mocy. Jest to nie 9,5 konia, takie niecałe. Jest to bardzo nisko strojone. Zaraz będziemy przekładać wydechy. Zobaczymy, jak to będzie chodzić na trochę wyżej strojonych wydechach.
Przetarcie? Nie, ognia nie być.
Awaria.
Widzisz?
Jest standardowe UPG.
O kurczę. To mi mocno zabarza mieszankę.
No bo jest gruby.
Tłoczek jest zupełnie suchutki.
Bardziej wyciąga, nie?
No. Chcesz na pamiątkę?
<laughs> Tak, powiesimy tutaj.
Ofiary dla Boga prędkości.
Tak. O. Takiego czegoś jeszcze nigdy nie widziałem. Widocznie mam za małe sprężanie. <laughs> Po lekkim stresie wracamy do gry. Założyliśmy głowicę od detetki i inny wydech. Siedzenie?
Z tym cylindrem chyba jest coś mocno nie chodzi.
No. No nadal mamy tam 9,5 konia.
Oj, ciasno się robi.
Cewkę trzeba odkręcić.
Albo króciec, wszystko ma być szybciej.
I mamy cylinderek na wierzchu.
Zebrać na przykład tu, po tej stronie,
Aha, bo tam wyleci dziura.
bo te ścianki nie są w tym odlewie tak grube, że ja mógł sobie iść dalej na zewnątrz. Mogę jedynie rozszerzyć otwory, znaczy okna płucące, ale nie mogę iść w ekspansję na boki, bo nie ma materiału tyle pod tym.
Robimy rewizję cylindra, już z 15 minut sobie pogadaliśmy poza kamerą. Niestety nie wszystko da się radę nagrać. Tutaj jest tłok też właśnie wyprofilowany, żeby ta mieszanka przepływała przez te kanały. No niestety nie działa to tak, jakbyśmy chcieli. Ale no to są kolejne jakieś tam wnioski.
Życie mówi wszystko.
Hamownia mówi wszystko.
Hamownia znaczy mówi wszystko.
<laughs> No i
Ale jakby Edison się od razu poddał, to jeszcze bym przy naftówkach leżał.
<laughs> dokładnie.
Także
Także odkryliśmy kolejny sposób, który nie działa. O, <laughs> cytując znanych ludzi.
10 tysięcy sposobów, jak nie przerabiać.
Dokładnie. <laughs>
To jedzie, tamto nie. Gdzie to gasimy?
Tutaj na kierownicy.
To jest. To jedzie, tamto nie.
No jest połowę więcej mocy, nie?
No kurde. Trzeba książki napisać na nowo.
Jak tam po wizycie na hamowni? Co do...
No co to dużo mówić. Hamownia, tak jak mówiłeś, pokazuje prawdę, nie fikcję. Ładnie wygląda, nie jedzie.
Nie wygląda. <laughs>
Zapierdala jak szalona. Nie wygląda, ale zapierdala jak głupie.
No nic, no to co?
No 14?
14 koni gdzieś tak około.
No tutaj 9, no to
Taka dobra seria, nie?
się wydaje. No trzeba będzie to po prostu
No obgadaliśmy temat, popraw cylinder i widzimy się jeszcze.
przerobić. To nie będzie ostatnie słowo.
<laughs>
Nie.
No i elegancko. Dobra, to dzięki za wizytę.
Dzięki, nie ma za co.